Siemaneczko kochani, z tej strony Rameriov i witam was w czwartym odcinku serii Happy Wheels. A więc zaczynamy. Skoro... Dobra, już nie będę mówił. A więc, skoro pamiętacie, w trzecim odcinku próbowaliśmy przejść to. Nie udało mi się. Więc powtarzamy. Wow, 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 wow. Fuck. Oczywiście, dobry początek. Jeszcze raz.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Przepraszam widzowie, jeśli widzieliście coś w tym rogu, to bardzo mi przykro, a was... Dobra, się rozpędzamy. Yeah. O ta. Fuck yeah. O, dawaj, dawaj, dawaj. Jedziesz, malina. O, pięknie. Brawa. Tak trzymaj. Nie odpuszczę. Mogę nagrywać pół godziny. Ale muszę to przejść. O to, yeah. Jestem najlepszy, jestem zwycięzcą, wygram to, bo czemu? Bo chcę. I nikt mi nie przeszkodzi, nawet stary dziadek, ani wielka kula, która leci nade mną. I mnie zabiła właśnie. Oh yeah. Wow, wow, wow. Dobra, cofamy. O tak. I jedziemy. No, co mi jest? Głupia kula. Ja cię muszę usiąść. O. Idealnie. Naprawdę. A. Hop. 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 Happy, happy, happy ho. What does the fuck say? Pa, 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 pa. O tak, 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 tak. O tak, o tak. O, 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 o. Wiedziałem, dobra. Nie, no, dobra. Miałem to przechodzić ile chcę, ale dobra, to jest za trudne. No za trudne, po prostu za trudne. Przejdziemy teraz sobie Big Food Forest. Tak, ja chcę to. I bierzemy <clears throat> Bierzemy naszą babcię, którą jeszcze nie graliśmy w tej serii, więc nie zaszkodzi. O tak. Mam miecho, mam kiełbasę, mam Coca-Colę i utknęłam. O tak. O, masło. <gasps> Kola, moja kola! No co ty robisz? Nie ma czasu na drzemkę. E, B, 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 B. O. Myślałem, że to ona się rozwaliła, to była masło moje. Boże. Nie dość, że na rowerze to i tak wolna. Gruba baba. Wow! Wow, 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 wow. O, siema. Dzięki za popęd. Oj, oj. Uhu, a. Jedziemy dalej. O, bom. Naprawdę? Nie, no dobra. Ty do niczego się nie nadajesz. Ej, chciałem to. Ten najlepszy. To jest mistrzu. Wacek i Jacek. Oj, Wacek, pedałuj! Musisz doprowadzić Jacka do mety. Bo twój Jacek, mały Jacek bardzo tego chce. Dobra, nie, dobra, to jest bez sensu. Dzisiaj mi w ogóle nie idzie. O, kolejny bieg z przeszkodami, jak fajnie. Bierzemy naszego rowerzystę. Uhu, co, pewnie tego znowu też, tego pewnie też nie przejdę. O! O, oczywiście. A po co mi ono? Tak, pięknie. A. Jestem rowerzystą, który zgubił dziecko, więc jestem królem. O, tak. Jestem taki dobry, o. O, pięknie, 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 o. No nie mów, tyle przyjechałeś, że nie wjedziesz pod górkę. Ja walę. O, victory! We are the champions, we are... Boże. <clears throat> Chrypka. Co to? Co to jest? <gasps> O, to tutaj nie grałem jeszcze. Habum! Hop. Ale fajne.
O tak, jak jasno, ale snajper. Hapam, hapam! O ja, aha. O tak. W ogóle czemu ja tak się schyliłem? Ojej, nie chcę się cofać, nie chcę się cofać. Fuck. Czy miałem tam jechać? Spoko. A nie się zatrzymać. <clears throat> Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jedziemy, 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 jedziemy. O. O tak. Jedziesz, Malina. O. Jak? Ty jedziesz? No. Widzę, że odciąłeś. Pięknie. Kolejny. O, trzeba jeszcze w łeb. <clears throat> What the fuck? Sam zeskoczył. Ja, ale... Dobra. Dziwne są te mapki dzisiaj. Nie podobają mi się. A więc sobie weźmiemy, którym no jest 7,5 minuty. Nie za długo. <clears throat> Przepraszam. Boss Battle Medley. Dobra, dzisiaj weźmiemy sobie... A, tego. Tego facia. Jedziesz. O, jakie nitro! Aha. Kupi dziadek. Jeszcze raz. Dziadek! Jedzie dziadek! O, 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 o. No znowu! Znowu się glebnął! Znowu się glebnął! Jakim cudem on się glebie? Ja go jebie. Nie fair. Dziwny ziomek. Bardzo dziwny. Silent City. Mam nadzieję, że w to jeszcze nie graliśmy. Oby. Nie, tu nie graliśmy. You seems be at the ground you need feel an axe. Okej. Aha, się rozpędźmy jeszcze bardziej. Ojoj.
Ja nie wierzę. Jeszcze rękę stracić. Jak ty się mogłeś tu rękę stracić? Dobra, ty tu nie wiedziesz. Ty tu nie wiedziesz. Ultimate Payback. O, fajnie. Ultimate Payback. Ha, dobra, after them. Mamy go gonić, okej. Dobra, ale szybko. O ja. Nigdy tak szybko nie jechałem. Spoko. <laughs> Aha, to o to chodziło? Spoko. Gratuluję pomysłu. Bardzo fajnie. North Pole Rush. O, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride husband open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride open, open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride husband open sleigh. Dziękuję wszystkim, fajnie było, dziękuję. Dziękuję, dobranoc. Kończę karierę. Dobra, nie, nie ma, jeszcze raz. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride husband open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride husband open sleigh. O, ho, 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 ho. Dobra. Koniec świąt. A poszukajmy, może będzie coś strasznego. Ja chcę coś strasznego. The Ghost Train. Lol. Ojo. Co się dzieje? Nie wiem, chyba... Dobra, połamałem się już. Brawo mi, brawo mi, brawo mi.
Dobra, czyli co mamy od niego uciekać? Od tego tramwaju? <clears throat> Okej, dobra, ja uciekam od tramwaja. Okej, dobra. Jest git. Na razie uciekam. <gasps> No harpun mnie wzięli, no. Jakie ziedy. Jeszcze raz. <clears throat> Idealnie. No i ja się już rozpędzam. Oni niech tam mnie gonią, ile chcą, nie złapią już. Za bardzo się rozpędziłem. Tak się rozpędziłem. A może trzeba za tym być? Może trzeba być za nim? To jeszcze nie koniec, ale okej, dobra. Dobra, ja jadę. Jedziemy. O, no, koło mi popsuli, no co za Żydym. Żydym jakiem. Niedoblem. Niedobre Żydy. Nie lubię Żydów niedobrych. Wolę dobre Żydy. Jakie złe Żydy. Hańba. Ale żyje dalej. Ej, chyba już nie. Nie, żyje. <laughs> Wygrałem! Nic nie robiąc, jej. Ale fajnie. No nie jest straszniejszego. Dead Space. Może to będzie coś strasznego? Okej. Zapowiada się bardzo ekscytująco.
Uuu, udało mi się. Haha. Nie. Nie. No, puść mnie, puść mnie. No co? Co ty sobie myślisz, ziomek? Daj mnie złapać się. Daj mnie moje wózek. Daj mnie moje wózek. No, gdzie ty mnie? Za cządra moje cządra. Człowieku, ty niechlubny. Zostaw mnie moje te. Moje... Zostaw moje klejnoty. Zostaw. Nie bawię się z tobą. For forever. O, widzę, odcinek już ma 16 minut. Dobra. Happy Halloween, Happy Halloween, Happy, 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 happy Halloween, Happy Halloween. O! <gasps> Pioruny. Dynie. Nie! Co się dzieje, jak ciemno? <gasps> O, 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 zjadł mnie. O, co się? Happy Halloween, happy, happy Halloween, happy, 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 happy Halloween. No bo takim wspaniałym uśmieszkiem chyba raczej zakończymy ten odcinek. A więc trzymajcie się do następnego razu i zachęcam was do komentowania, lajkowania, subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia i pa pa!